Bycie dobrym kochankiem nie polega na tym, że ty się nawpieprzasz jakichś tapsów, tablet i y, będzie ci stało całą noc. Trzeba czegoś więcej. Ja od siedemnastu lat pomagam mężczyznom w tym, żeby poprawić ich relacje z kobietami. I wiem, że wielu z nich wstydzi się zagadywać do kobiet, bo nie czują się pewni w łóżku. Bycie seksualnie pewnym mężczyzną to jest coś dużo, dużo więcej niż to, że ty na przykład masz dużego członka i ty się rozłożysz. Bycie atrakcyjnym seksualnie mężczyzną, bycie seksualnym pewnym siebie to jest coś dużo, dużo głębszego niż to, że ty będziesz powtarzał jakieś wygibasy z filmów, które ostatnio oglądałeś. Ja ci to powiem jako normalny facet do normalnego faceta. Jak stać się naprawdę bardzo fajnym kochankiem, bez robienia z siebie pajaca, bez wydziwiania jakichś dziwnych rzeczy, bez brania y, dziwnych środków, które mogą uszkodzić ci serduszko. Da się. To i wiele innych rzeczy napisałem y, i opisałem w kursie, który masz tutaj. Czas zrzucić z głowy pas cnoty.